Witam. Mogę prosić?
Za podjazd, ależ...
Dziękuję. Witam.
I tak zawsze pani tak wysiada ktoś przy przystankach, bo tam jest dużo ludzi i podają ręce wtedy pewnie, tak?
Nie, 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 bez przesady. <laughs> Dokładnie, no, niech będzie, że tak.
Tak. A wszystko spokojnie jest, nerwy pękają, wszystko, nie?
Ale broń Boże, nie, no żadne, nie, wszystko naturalne.
Nic. A aż broda drży.
Boże, przed tirem, co on robi? Widziałeś to? Co on robi?
Witam, witam w naszym programie i zapraszamy.
Dziękuję również. Do zobaczenia wkrótce.
I też zamykają ludzie? Też?
To znaczy, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Nie, nie. Bądź tu dobry. Witam.
Dzień dobry.
Gratuluję. Gratuluję wozu fantastycznego. Czy można coś mu zarzucić?
To, że dobrze jeździ.
Dobrze jeździ.
Dobrze jeździ.
Witam. Witam.
Dzień dobry.
Stefan jestem.
Jakub Klingofer.
Panie Jakubie. Mercedes.
Mercedes.
Mercedes, ale tak używany.
Rodzinny. Skrzypi trochę, musi skrzypić, rodzinny samochód.
Używany. Trzeba biedę oliwić czasem.
Nie, nie, musi skrzypieć.
Tak? Lepiej.
Samochód musi mówić.
Aha. Dziwny jakiś ten numer. To nie jest policja drogowa, <laughs> ale co, lżej się jeździ z jednym numerem?
Dzień dobry. Nie.
Nie? Ale nie ma tam, zgubiła pani numer.
Nie lżej. Ktoś mi zwinął, bo to jest ładny numer.
Ktoś... A jaki to był numer?
WM, czy pan kojarzy?
WM. Że...
Wszystko i miłość.
Aha.
A już reszta to jest tak.
Wujak, tak, tak.
No, jak miłość.
A jakaś jedną cyfrę, pani pamięta chociaż z tego numeru?
<laughs> 10.
10.
No.
No to już właściwie można zidentyfikować.
Mam prawo jazdy tylko w walizce, w bagażniku.
Czy pan...
A, teraz jestem w swoim samochodzie, która jest tu.
A waliz...
I z racji na ewentualny tutaj sezon rozpakowań chyba i zdjęciowe dni.
Dobrze, daję pan słowo, że pan ma prawo jazdy.
Oczywiście daję słowo.
Ma pani. Pani potwierdza, że ma pan prawo. I to nie jedno, tak? Dziękuję.
Może zapytamy.
I nasza druga grupa zawodników rozpoczyna walkę o tytuł zaszczytny najgorszego kierowcy Polski. Będzie to pierwsza konkurencja, którą państwo już znacie. W ciemno. Wjazd do garażu, tak zwanego garażu, bo my mamy wszystko tak zwane. Nawet pogoda jest tak zwana, raz świeci, raz chmurzy. Konkurencja no nie jest trudna i po cichu powiem, że nie jest punktowana, ona jest taka na rozpęd.
Cześć, nazywam się Jakub Klingofer. Prawo jazdy mam od 6 lat. Parę wypadków na koncie, trochę nerwów. Całe życie jeżdżę w Warszawie, w związku z czym warunki są takie dość niesprzyjające.
Staram się jak mogę. No, nerwy puszczają. Gotowa jesteś?
Tak.
Poważnie.
Powoli, powoli. Kuba. W lewo. Prosto.
No, pan Kuba ruszył.
Powoli jedź. Spróbuj jechać jeszcze wolniej. Prosto.
Prawie przy tym.
Prosto, prosto, prosto. A musisz trochę narzucić w prawo.
Właśnie tu ma zajechać.
W prawo. W lewo, w lewo, w lewo. Wolniej, wolniej, wolniej. Jeszcze prosto kawałek. Prosto. I skręcaj.
Do oporu?
Nie. Prosto. W lewo, w lewo, w lewo. Tak ciut, takim delikatnym łukiem. Prostuj. Prostuj. Ciut w lewo. Odrobinę w lewo. Prostuj. Aha, stój. Okej.
Co?
<laughs> Słuchaj, udało nam się jakoś zmieścić. A teraz cofając, po lewej stronie masz jakieś 20-30 centymetrów.
Mam blisko samochód. Dobra, to wyjedziemy prosto.
Uważaj.
I teraz tyłem między te słupki. Nie, nie tu. Nie.
Okej, wjechaliśmy. <laughs>
Dziękuję, wjechaliście przez ścianę.
Jak to wjechaliśmy przez ścianę?
W szczególności sprawia mi problem chyba zrozumienie. Zrozumienie potoku ulicy, potoku umysłów tej ulicy, umysłów siedzących za kierownicami. I niekiedy sposób ich myślenia tych umysłów, które zamkniętych w blaszanych puszkach, jest naprawdę nie do ogarnięcia. Nie, to jest 90, to 45, już co ja gadam, tak?
Tak, 45.
To jest ten poziom, który mierzymy. To jest 0.
Tak.
Dobra?
Dobrze.
Nie, bo to jest istotne.
A woda wrze w 100 stopniach.
45, 90.
45 to jest tu, 90 jest tam.
Cyfrowe prowadzenie.
Ale co, już mamy jechać? Bo ja nie wiem.
Tak, już jedziemy. Mhm, start.
No wiem, ale do przodu jadę.
Do przodu. 90. Jeszcze troszkę w prawo. 45.
Oczywiście możemy inne kąty też, nie?
Mhm, stop.
To jest 90 km na godzinę?
Wsteczny? Nie.
Nie, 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 nie.
Tam?
Tak, teraz będziemy musieli wjechać.
Gdzie to jest, powiedz mi teraz? Powiedz mi.
Jeszcze jakieś 40 metrów od maski.
O Jezu, to co my stoimy?
Nie, no nie 40, no przepraszam.
Jakoś leci.
30, 5.
Wiem.
Nie, teraz stop, stop, nie, już jesteśmy. Dobra, przepraszam.
No jakieś 40 metrów.
Źle wymierzyłam odległość, okej.
Wiesz, ile to jest wieżowiec i to taki dosyć...
Dobra, 10 metrów, to było 10, okej. Teraz musimy skręcić w lewo, tak?
Dobra. W lewo. Ja ci podpowiem.
Okej. Jeszcze nie w lewo.
Jak to nie w lewo? No to chyba musimy w lewo skręcać.
Dobrze, delikatnie, ale delikatnie w lewo, delikatnie, delikatnie.
45.
Czekaj, ja...
Trochę źle wjechaliśmy, no ale...
47 jakieś wyszło.
Tak, odkręcam.
Teraz tak, 90 w prawo, odkręcaj, odkręcaj. Uważaj, bo masz przód jego przy masce. Dobra, stop. I teraz w lewo 45. Delikatnie bardzo, bo jesteśmy zaraz koło niego.
A co, ale co?
Dobrze, wyprostuj teraz.
Z tyłu tam, nie, ja teraz zrobię coś sam, dobra?
Z tyłu spokojnie.
A za chwilę mi powiesz, czy to będzie dobrze.
Okej.
Tylko pilnuj, czy do tyłu.
Dobrze. I cofnij jeszcze do tyłu i będziemy na wprost Poldka dokładnie.
Tak?
Na wprost, ale nie pod...
No kąt musi być. Nie chodzi o to, że nie wprost, tylko kąt. Czy jesteśmy pod takim samym kątem, jest 0, 0. Czy jest tak równolegle? Czy jesteśmy...
Nie. Jesteśmy troszkę przykrzywieni.
No jednak to cyfrowe prowadzenie auta nie bardzo się udało. O, utknęli.
Najbardziej nie wychodzi mi skręt w lewo, bo zawsze nie wiem, gdzie dokładnie mam stać. A po prostu katastrofa z parkowaniem wszystkich rodzajów. Nie dam rady wjechać na górkę, czy pod górkę. Po prostu zawsze stacza się mi samochód do tyłu. Katastrofa. Próbowałam wszystkiego. Nie dam rady się nauczyć.
No, z pasem też nie idzie najlepiej.
I między tamtymi słupkami tyłem, tak?
Tak, ale ja zapnę pas.
Jest.
Też zapnę.
Dobra, mam zapięte.
Tak, dobrze, mów mi, jak mam jechać.
Dobra, jedynkę na razie wrzuć. Dobra. Poczekaj, czekaj, dobra. Tylko powoli, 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 żeby było. Powoli, prosto, prosto, prosto. Trochę, czekaj, prosto, ale tak powolutku, powolutku. Teraz powoli zwalniaj i w lewo, lekkim łukiem. Nie, dobra, poczekaj, stop, stop. Wsteczny, wsteczny.
Sprzęgło.
To gdzie to? Jak, w którą stronę tutaj?
Poczekaj, już, już, już.
A, tak jak w tamtym polonezie, tak?
Czekaj, luz jest, masz sprzęgło wrzucone?
Tak.
Dobra, spróbuj do tyłu, czy to jest wrzucone? Nie jest wrzucone. Czekaj. Dobra.
Może to ja mogę wyrzucić.
Sprzęgło.
No jak jedzie? Jeszcze raz.
A ręcznego nie...
Sprzęgło.
Jest. Spróbuj.
To wiesz go, ja go wcisnę. Luz jest?
Dobra, tak.
Tak, jest.
Dobra, poczekaj. Stop, stop, stop. Dobra. I teraz powoli. Tak. Tak i w lewo. Czekaj, dobra. I teraz, i poczekaj. Teraz troszeczkę w prawo. Dobra, dobra. Dobra. Okej, dobrze. I teraz, o, okej, okej. Dobrze, jeszcze kawałeczek do przodu. Dobra, dobra, dobra. Stop. Jesteśmy. Zaparkowane. Dobra, i teraz wsteczny. Proszę bardzo cię.
No tyłem to jest problem.
No będzie problem, ale wiesz co, po prostu na razie wsteczny wrzucaj i spróbuj w prawo kręcić. Tak, tylko na razie lekko, żeby musimy wyjechać koło samochodu. Tak, mamy wsteczny?
No i sprzęgło.
Dobra, to ojej.
Wow. Olesia, nie zasuwaj tak, bo z tego to dupa wyjdzie.
Okej, sorry, ale ja po prostu...
Dobra, nie. Dobrze, to wiesz co, teraz po prostu staraj się jechać powoli prosto. Co, zdenerwowałaś się?
Nie, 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 nie.
Nie, dobra. Jedynka jest? Jest, dobra. Jedziemy prosto.